Nawet jeśli trzymacie się z dala od świata celebrytów i raczej nie śledzicie tego, co dzieje się w showbiznesie, to i tak istnieje spora szansa, że gdzieś, kiedyś obiło wam się o uszy nazwisko Olsen. Nie jest to ani trochę dziwne, ponieważ z dorastania bliźniaczek Olsen, które przypadło na lata dziewięćdziesiąte i początek dwutysięcznych, zrobiono prawdziwe show oraz globalny produkt. Bliźniaczki były po prostu wszędzie. W telewizji, na okładkach, na plecakach czy piórnikach. Niemniej, jak to często bywa w tych wszystkich historiach, w tle toczyła się przykra opowieść, która była nieodłącznym elementem ich codzienności. Mary-Kate oraz Ashley Olsen dostały rolę Michelle Tanner w serialu Pełna chata, gdy miały zaledwie dziewięć miesięcy. Grały jedną rolę na zmianę. Wszystko po to, aby obejść przepisy kalifornijskiego prawa, które mocno ograniczały czas pracy dzieci w branży filmowej. Zgodnie z przepisami niemowlęta mogły przebywać na planie maksymalnie dwie godziny dziennie, a przed kamerą spędzać jedynie dwadzieścia minut. Mając dwie aktorki do jednej roli, twórcy serialu zyskali więc dwa razy więcej czasu ekranowego. No i też szybko zaczęli to wykorzystywać do granic możliwości. Z dzisiejszej perspektywy trudno mówić o tym, że dziewczynki miały jakikolwiek wybór. Były przecież niemowlętami, więc ciężko było im się wówczas sprzeciwić czy wyrazić swoją własną wolę. I mimo tego, że owszem ich kariera na pierwszy rzut oka wyglądała jak spełnienie marzeń, to kulisy tej sławy były, jak się pewnie domyślacie, znacznie mniej kolorowe.
And what are you gonna be?
Mimi Belle from Beauty and the Beast.
Yeah, yeah. Watched that again last night. That is so good, isn't it?
I'm gonna go as the Beast.
Już na samych początkach pracy na planie otaczało je wielu dorosłych mężczyzn, których zachowanie bywało skrajnie niestosowne.
What's your earliest member, m- memory of that?
I, we remember small things like being in a shower with Dave.
All right, let's not talk about that. Okay. I was talking about the show. So let's, um...
Bliźniaczki zamiast bezpiecznego dzieciństwa tak naprawdę otrzymały dorastanie w atmosferze niesmacznych żartów i ciągłej seksualizacji. Po planie krążył nawet pewien żart, mianowicie, że wszyscy nie mogą się doczekać, aż dziewczynki osiągną pełnoletność. Nie trudno się domyślić, z jakim podtekstem było to mówione. Najgorsze w tym wszystkim było to, że nikt z dorosłych na takie zachowania jakoś szczególnie nie reagował. Była to nienormalnie normalna rzecz. W teorii na planie miała być obecna opiekunka, która miała pilnować, żeby dziewczynkom niczego nie brakowało. W praktyce jednak tę rolę pełniła ich nauczycielka aktorstwa, czyli osoba zatrudniona przez produkcję głównie po to, żeby dbać o to, jak Mary-Kate oraz Ashley wypadają przed kamerą, a niekoniecznie o to, jak bliźniaczki się czują. Z czasem siostry Olsen stały się po prostu maszynką do robienia pieniędzy. To właśnie ich postać była jedną z najbardziej lubianych w całym serialu, więc cała produkcja szybko zaczęła się kręcić wokół nich.
Mama dziewczynek bardzo szybko, ponieważ już w pierwszym sezonie zaczęła mieć duże wątpliwości co do kariery jej córek. Cała ta sytuacja mocno odbijała się bowiem na ich rodzinnych relacjach. Dziewczynki zaczęły mieć dla przykładu lęki separacyjne. No i trudno też uznać to za coś zaskakującego, skoro zamiast mamy otaczała je grupa dorosłych, którzy można powiedzieć, że wcielali się w rolę tymczasowych mam. Mama sióstr Olsen próbowała postawić granice, chciała się wycofać, ale wtedy produkcja obiecała jej wsparcie, asystentów, ludzi od logistyki, ułatwienia na planie. Mama bliźniaczek uległa, a serial szybko wystrzelił w górę i stał się jednym z najpopularniejszych programów w amerykańskiej telewizji. Mary-Kate oraz Ashley z dnia na dzień stały się prawdziwymi gwiazdami. Dziewczynki pojawiały się w programach śniadaniowych, talk showach, chodziły po czerwonych dywanach, pozowały do zdjęć i odpowiadały na pytania dziennikarzy. To wszystko jeszcze wtedy, kiedy nie miały nawet skończonych dziesięciu lat. Kiedy skończyły jedenaście, były już największymi dziecięcymi gwiazdami w całym Hollywood. Na początku ich zarobki nie były jakieś zawrotne. To znaczy, owszem, okej, oczywiście zależy to wszystko, z jakiej perspektywy na to patrzymy. No ale w każdym razie za jeden odcinek pełnej chaty dostawały mniej więcej cztery tysiące dolarów. Także jak na standardy telewizji oraz patrząc na to, jak ogromne pieniądze zarabiają seriale, to wynagrodzenie dziewczynek było raczej dość niskie. Zwłaszcza że grały dwie, no a nie jedna. Z czasem ojciec dziewczynek także zauważył, że pieniądze, które ich córki otrzymują, są relatywnie niskie. Zatrudnił prawnika, Roberta Thorna. Ten facet był nie tylko świetnym menedżerem, ale też naprawdę dobrym strategiem. Szybko wywindował stawkę za odcinek oraz zaczął układać cały plan nie tylko pod kątem występów sióstr na planie, ale także pod kątem zbudowania im marki. Za jego sprawą powstała firma, której twarzami były właśnie Mary-Kate oraz Ashley, a one, jeszcze jako dzieci, zostały oficjalnie producentkami. Na tamten moment najmłodszymi w całej branży. Wtedy podpisano też wieloletnią umowę z B M G, tą samą firmą, która zajmowała się muzyką, filmami, no upraszczając wszystkim. I nagle siostry Olsen zaczęły pojawiać się dosłownie wszędzie. Siostry Olsen stały się pionierkami filmów, które trafiały prosto na kasety V H S z pominięciem premiery w kinie. Ten ruch okazał się być zresztą strzałem w dziesiątkę, ponieważ kasety z ich przygodami sprzedawały się niczym świeże bułeczki. Za tym sukcesem kryło się jednak ogromne zmęczenie. Dla menedżera dziewczyn liczył się tylko zysk. Nieważne było, czy bliźniaczki chodziły wyspane i najedzone. Ważniejsze było to, żeby zdążyły na kolejny wywiad, nagranie czy kolejny projekt. Bliźniaczki każdy dzień spędzały na planie pełnej chaty, a między scenami odrabiały lekcje, no bo przecież musiały też w międzyczasie zaliczać normalny program szkolny. Weekendy też nie były idealną porą na naukę, ponieważ siostry Olsen nagrywały podczas nich te swoje filmy na kasetę. Ich życie wyglądało niczym jedna wielka gonitwa, wykonując przy tym do tego zadanie za zadaniem niczym w jakiejś grze komputerowej.
Kiedy zapadła decyzja o zakończeniu emisji Pełnej Chaty, to dla wielu osób z ekipy był to po prostu koniec pewnego zawodowego rozdziału. Bliźniaczki postrzegały to jednak zgoła inaczej. Miały osiem lat, a ich dotychczasowe życie miało się nagle zmienić o sto osiemdziesiąt stopni. W końcu przecież dorastały na planie tego serialu. Pełna chata była wszystkim, co tak naprawdę znały. Nie miały jednak zbyt dużo czasu na rozpamiętywanie Pełnej Chaty, ponieważ miały cały zestaw zobowiązań wobec firmy. Ich kalendarz został wypełniony po brzegi. Wywiady, zdjęcia, ciągła gra w tych swoich filmach, no i do tego podróże z kraju do kraju, żeby je promować. Ich życie przypominało nigdy nie kończący się maraton. Nagrywki, szkoła, wywiady, przygotowania, a potem znowu nagrywki, no i tak w kółko. I chociaż ich uśmiechnięte twarze, które to oglądający widzieli na swoich telewizorach, wskazywały, że wszystko jest w porządku, to rzeczywistość wyglądała zupełnie inaczej. Siostry Olsen były coraz to bardziej zmęczone, a każdy kolejny projekt pokazywał, że to nie jest życie, jakiego Ashley oraz Mary-Kate by sobie życzyły.
I've become a lot more introverted, that's for sure. And I think that's just, you know, because of, you know, needing to keep, you know, certain things to yourself when you're working so much and you're dealing with so many people um, on a day-to-day basis.
Kiedy siostry Olsen weszły w wiek nastoletni, ich wizerunek zaczął być coraz bardziej seksualizowany. Dziś brzmi to jak coś absolutnie chorego, choć pewnie różne dziwne rzeczy się dzieją za kulisami. No ale chodzi o to, że wtedy nikt nie robił z tego jakiegoś szczególnego problemu.
Are you dating anybody yet?
No. <laughs>
Not even George Clooney?
No.
But you look cute.
Thank you. <laughs>
W showbiznesie dzieciaki od zawsze traktowano trochę jak produkt. Historia Mary-Kate oraz Ashley była tylko jednym z bardziej jaskrawych przykładów tego, jak bardzo ten mechanizm potrafił być wynaturzony. Bliźniaczki miały czternaście lat, kiedy to zagrały w filmie Wakacje w słońcu. Na pierwszy rzut oka tytuł ten był klasyczną, lekką komedią dla nastolatków. Wystarczyło jednak zajrzeć za kulisy, żeby zobaczyć coś znacznie mniej niewinnego. Scenariusz napisali bowiem twórcy znani wcześniej z filmów oznaczonych kategorią R, czyli produkcji przeznaczonych wyłącznie dla dorosłych widzów. Mimo tego, że mieli na swoim koncie takie filmy jak Wieczny Student czy Dziewczyna z sąsiedztwa, to właśnie im zlecono stworzenie historii dla dwóch nieletnich dziewczyn. Jeszcze bardziej dziwne było to, że za cały projekt odpowiadała firma należąca do sióstr, a ta zarządzana była wtedy wspólnie z ich ojcem. Sami scenarzyści przyznali zresztą później, że byli zaskoczeni tym zleceniem. W każdym razie, nawet jeśli ktoś uznałby wybór scenarzystów za przypadkowy, to i tak nie była to jedyna rzecz w tej produkcji, która po latach wydaje się być co najmniej niepokojąca. Otóż w jednej ze scen Ashley miała pocałować swojego ekranowego partnera. Problem w tym, że ona miała czternaście lat, a on dwadzieścia jeden. Dziewczynom powiedziano, że chłopak jest tylko kilka lat starszy. Sam aktor po latach wspominał, że wiedział, ile Ashley miała wtedy lat, no i że cała sytuacja była dla niego skrajnie niewygodna. Dziewczyna była wówczas w wieku jego młodszego brata. Aktor wspominał, że miał duży wewnętrzny opór, no ale próbował zachować profesjonalizm, no bo taką miał rolę.
Brzmi to faktycznie tak, jak brzmieć powinno, no ale z drugiej strony wiemy też, że nawet sam reżyser w pewnym momencie poczuł, że sytuacja wymyka się spod kontroli. Finalnie przerwał zdjęcia, mówiąc wprost, że robi się zbyt gorąco. W międzyczasie po internecie zaczął krążyć, łagodnie mówiąc, dość żałosny trend. Były to zegary odliczające dni do momentu, kiedy siostry Olsen skończą osiemnaście lat. Była to obleśność w czystej postaci, którą z uśmiechem na twarzy powtarzali dorośli mężczyźni, w tym aktorzy, producenci, generalnie ludzie z branży. Z czasem przestało to w ogóle kogokolwiek szokować. Wszyscy tylko czekali, aż będzie już można patrzeć na bliźniaczki w inny sposób.
Thank you, J-Quad. And the casting crew. And remember, we're legal in four weeks.
Hilary Duff is in Lizzie McGuire. She also has an album out, and she's one of the girls that we're all waiting for to turn eighteen, along with the Olsen twins.
Mary-Kate oraz Ashley mówiły później, że obcy faceci zaczepiali je na ulicy i prosili o wspólne zdjęcia, używając przy tym obrzydliwych tekstów. Także była to klasyka gatunku świata showbiznesu.
The big creepy men that like follow you everywhere, and they're like, can we have a picture? And they're like forty years old, and they're like sweating.
Z zewnątrz ciekawe, szybkie, pełne wrażeń życie, własna marka, miliony dolarów, okładki najważniejszych magazynów. W środku dwie nastolatki, które nie miały najmniejszej kontroli nad swoim własnym życiem. Praca bez przerwy, latanie od projektu do projektu. A do tego jeszcze kosmetyki, ubrania, biżuteria. Ich twarze były po prostu wszędzie.
List some of the products.
Clothes, books, videos, C Ds, C D players, sportswear, uh, cosmetics, Hair stuff, shoe wear, shoes, chairs.
Cosmetic bags. Chairs?
It's part of the um, <laughs>
Firma Roberta zarabiała setki milionów dolarów rocznie, a ludzka pazerność tamtego świata powodowała to, że nikt nie miał interesu w tym, żeby dać im odpocząć. Być może właśnie dlatego, gdy w końcu stały się dorosłe, postanowiły jasno postawić granice. Odsunęły dorosłych od swojego biznesu i najzwyczajniej w świecie przejęły kontrolę nad swoim własnym życiem. Rok dwa tysiące czwarty miał być dla sióstr Olsen rokiem przełomowym. Koniec liceum, przeprowadzka do Nowego Jorku i studia na tamtejszym uniwersytecie. Wiele wskazywało na to, że w końcu będą miały okazję zacząć żyć jak zwyczajne nastolatki. Jednak szybko można było dostrzec, że nie wszystko idzie po ich myśli. Podczas pracy nad filmem Nowy Jork, Nowa Miłość stan zdrowia Mary-Kate zaczął się gwałtownie pogarszać. Była coraz chudsza, no a do tego wyglądała na zmęczoną oraz przygaszoną. Media szybko podchwyciły temat. Tabloidy wrzucały zdjęcia z nagłówkami w stylu skóra i kości, oczywiście spekulując przy tym o zaburzeniach odżywiania, no i naciskając, by Mary-Kate poszła się leczyć. Ashley próbowała chronić siostrę. W wywiadach zapewniała, że wszystko jest w porządku, no ale tutaj trzeba być akurat szczerym, że nikt jej w to nie wierzył.
We try not to read the good or the bad because it just kind of comes with the territory.
Mm-hmm.
You know, either you're too fat, you're too skinny, and people are just gonna write what they, they think.
Mm-hmm. What size are you, by the way?
Size?
Yeah, I always like to know.
I'm really sure.
We're very
I
You're not sure?
petite girls, and, you know.
Oh, that's so interesting.
W końcu ojciec sióstr postanowił interweniować. Najpierw odebrał Mary-Kate samochód, obiecując zwrócić go dopiero wtedy, kiedy ta zacznie regularnie jeść, a potem zatrudnił osobę, która miała ją stale pilnować i kontrolować jej posiłki. Jednak na niewiele się to zdało, ponieważ Mary-Kate nadal odmawiała jedzenia. W końcu mężczyzna postanowił wykorzystać fakt, że formalnie wciąż miał nad nią prawną władzę. No i tuż przed jej osiemnastymi urodzinami wysłał ją do zamkniętego ośrodka leczenia zaburzeń odżywiania w Utah. Ten pobyt był dla całej rodziny przełomem. Po raz pierwszy w karierze Ashley zaczęła pojawiać się publicznie bez siostry u swego boku, a Mary-Kate całkowicie zniknęła z mediów. W ośrodku spędziła zaledwie sześć tygodni, a mimo tego po powrocie zamknęła się w sobie jeszcze bardziej. Niemniej to doświadczenie, mimo tego, że owszem nie należało do tych pozytywnych, to niosło za sobą dobre lekcje. Uświadomiło bliźniaczkom, że muszą przejąć kontrolę nad swoim własnym życiem oraz biznesem. Najpierw odcięły od finansów oraz firmy swojego ojca, a wkrótce potem pozbyły się również Roberta Thorna. Swoją drogą to była to dla niego ogromna niespodzianka. Thorne wierzył bowiem, że będą współpracować jeszcze przez wiele lat. Kupił nawet penthouse pod ich mieszkaniem. Jednak nie przewidział tego, że bliźniaczki w pewnym momencie będą miały dość tańczenia według tego, jaką ktoś melodię im zagra. Nowym startem miał być dla nich wspomniany wcześniej Nowy Jork. To miasto miało im przynieść normalne życie. Chodzenie na zajęcia, spotkania ze znajomymi oraz odrobinę spokoju. Niestety tam również te plany nie do końca się zrealizowały. Paparazzi nie odstępowali bliźniaczek na krok. Mary-Kate, która tyle co opuściła ośrodek, została wrzucona prosto w ten sam chaos, od którego próbowała uciec. W mediach zaczęły pojawiać się zdjęcia bliźniaczek z imprez, często z papierosem w ręku, jakby nadal miały po dziesięć lat i robiły coś, czego zdecydowanie robić nie powinny. W skrócie mówiąc, siostry Olsen ponownie spotkały się z oceną i krytyką. Mimo tego próbowały oczywiście się jakoś odnaleźć w nowej rzeczywistości. Mary-Kate w pewnym momencie zaczęła nawet związek z greckim miliarderem, Stavrosem Niarchosem. Niestety relacja trwała raptem kilka miesięcy i zakończyła się bardzo boleśnie, no bo Stavros zostawił dziewczynę dla Paris Hilton. W późniejszych wywiadach Mary-Kate sama przyznała, że Nowy Jork okazał się dla niej zbyt trudny. Próbowała studiować, no ale finalnie zdecydowała się rzucić uczelnię, no i wróciła do Los Angeles. Wydawało się, że był to moment, w którym siostry wreszcie zwolnią, a świat powoli o nich zapomni. No ale stało się zupełnie inaczej. Niedługo potem Mary-Kate znalazła się bowiem w samym centrum jednego z najgłośniejszych i najbardziej tragicznych wydarzeń w świecie filmu. W dwa tysiące szóstym roku, kiedy to Mary-Kate próbowała jeszcze poskładać siebie po trudnym czasie, w jej życiu pojawił się Heath Ledger. Był on wówczas u szczytu swojej kariery. Wielu uznawało go za jednego z najzdolniejszych aktorów swojego pokolenia. Ich znajomość zaczęła się zupełnie zwyczajnie. Widywano ich razem na mieście, czasem na lunchu, innym razem na imprezie.
Media szybko zaczęły sugerować, że są parą, ale oni nigdy tego nie potwierdzili. Jedno natomiast było jasne. Heath naprawdę ją lubił, a także bardzo jej ufał. Mary-Kate potrafiła go też rozbawić jak mało kto. No a dla kogoś, kto zmagał się z ciągłą presją, stresem i bezsennością, to mogło to mieć ogromne znaczenie. Kilka miesięcy później wydarzyło się coś, co wstrząsnęło całym światem filmowym. Heath Ledger został znaleziony martwy w swoim apartamencie w Nowym Jorku. Do dziś okoliczności tej śmierci budzą spore wątpliwości. Heath Ledger nie był wtedy w zbyt dobrym stanie. Miał zapalenie płuc, nie spał nocami, był ciągle zmęczony. Leczył się na wszystko naraz. Mieszał środki nasenne, przeciwbólowe i uspokajające. W nocy przed swoją śmiercią Heath wykonał jeszcze dwa telefony. Pierwszy to telefon do swojej siostry, która ostrzegała go, żeby nie brał wszystkiego naraz. Drugi z kolei wykonany był do Mary-Kate Olsen. Następnego dnia Heath Ledger został znaleziony w swoim apartamencie przez masażystkę. Jednak kobieta zamiast zadzwonić na policję, najpierw wykonała telefon do Mary-Kate. Ciekawe jest też to, że policja została zawiadomiona dopiero około pół godziny później. W jego organizmie znaleziono ślady sześciu różnych leków. Na sen, na stany lękowe, na ból. Część z nich była przepisana na jego nazwisko, ale dwa z nich, mianowicie oksykodon oraz hydrokodon, nie należały do niego. Policja rozpoczęła dochodzenie. Jako że to Mary-Kate była ostatnią osobą, z którą Heath się kontaktował i że to do niej najpierw zadzwoniła masażystka, no to detektywi chcieli ją rzecz jasna przesłuchać. Ale wszystko tak bardzo przeciągnęło się w czasie, że zanim do tego doszło, Mary-Kate zażądała immunitetu. Decyzja kobiety wzbudziła medialną burzę. Tabloidy oczywiście krzyczały, że to ona dała mu leki, że z pewnością coś ukrywa, no i że musiała mieć z tym jakiś związek. Mary-Kate nie została jednak oficjalnie przesłuchana. Nigdy też nie udowodniono jej żadnego związku ze śmiercią aktora. Po tej tragedii siostry Olsen praktycznie zniknęły z życia publicznego. Zamiast tego w pełni zanurzyły się w świecie mody. Ich marka, mianowicie The Row, zaczęła się prężnie rozwijać. Ashley oraz Mary-Kate nie chciały być rozpoznawalne. Chciały, by ich ubrania mówiły same za siebie. Żadnych logo oraz żadnych twarzy w kampaniach. Tylko jakość i ponadczasowość. Stały się pionierkami tak zwanego quiet luxury, czyli dyskretnego luksusu, który nie potrzebuje etykiet. Z czasem zaczęły udzielać się jeszcze rzadziej. W dwa tysiące jedenastym roku The Row miało już na koncie naprawdę duży sukces, a siostry udowodniły, że nie potrzebują Hollywood, by zbudować swoją własną markę. To jest swoją drogą całkiem ciekawe w kontekście marek dzisiejszych celebrytów, które z pewnością by nie istniały, gdyby nie głośne reklamy na Instagramie. Siostry Olsen z czasem otworzyły też drugą markę, mianowicie Elizabeth and James, oraz weszły we współpracę z J C Penney, której owocem była linia ubrań dla młodzieży. Powoli całkowicie odsunęły się w cień i zza kulis pracowały nad swoim modowym imperium. Mary-Kate miała jeszcze jedną próbę aktorską w filmie Beastly, ale kiedy film okazał się być porażką, no to obie siostry ogłosiły, że oficjalnie kończą z aktorstwem. Z celebrytek stały się projektantkami i zgodnie z tym, czego zawsze tak bardzo chciały, zaczęły ponad wszystko stawiać swoją prywatność.
W kolejnych latach siostry Olsen coraz bardziej wycofywały się z życia publicznego. Coraz rzadziej pojawiały się na galach, przestały udzielać wywiadów. Działały głównie zza kulis, prowadząc swoje marki odzieżowe, rozwijając kolekcje i nadzorując biznes, który zbudowały od podstaw. W dwa tysiące piętnastym roku Mary-Kate wyszła za Oliviera Sarkozy'ego, francuskiego bankiera i przyrodniego brata byłego prezydenta Francji. Był od niej o kilkanaście lat starszy i prowadził zupełnie inny tryb życia. Ona zawsze była bardzo introwertyczna, z kolei on bardzo towarzyski, podobno lubił też imprezy i większy luz. Początkowo próbowali to jakoś połączyć, ale z czasem te różnice zaczęły im mocno ciążyć. Ich rozwód w dwa tysiące dwudziestym roku był głośny głównie dlatego, że Mary-Kate złożyła wniosek w środku pandemii, no i próbowała przyspieszyć procedury ze względu na to, że jak twierdziła, Olivier starał się wyrzucić ją z ich wspólnego mieszkania, no i wprowadzić tam swoją byłą żonę. Ostatecznie, oficjalnie para rozstała się na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ashley była zawsze bardziej powściągliwa i jeszcze mniej obecna publicznie od swojej siostry, ale w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pojawiła się informacja, że została mamą. Jej partnerem od lat jest artysta Louis Eisner, z którym pobrali się w bardzo kameralnej ceremonii, praktycznie bez udziału mediów. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku po śmierci Boba Sageta, który grał ich ojca w Pełnej chacie, siostry po raz pierwszy od wielu lat spotkały się z dawną obsadą serialu, po to, aby wspólnie oddać mężczyźnie hołd. Był to jeden z naprawdę rzadkich momentów, kiedy świat znów o nich usłyszał. Także dziś siostry Olsen żyją spokojnie, z dala od błysku fleszy. I chociaż przez większość dzieciństwa były jednymi z najbardziej rozpoznawalnych twarzy w całym showbiznesie, no to teraz nie widać nawet minimalnego cienia szansy na to, aby kiedykolwiek miały zamiar do tego powrócić.